Ech, szczerze trochę się boję tam wchodzić. Powinienem to nagrywać, jak be- będzie ktoś ze mną wtedy w pokoju. Ja jestem sam. Okej. Wiecie co, wracajmy. Nie no, jak już tu przyszedłem, to chodźmy. Tylko naprawdę się boję spotkania z potworami. Wiem, że się boisz, ale ja nie chcę zapalać, bo nie wiadomo, co tu będzie. Tam był... Czekajcie. Zadania B pod M. Okej. To już mi mówi, że jest coś nieprzyjemnego. Wiecie co, powinienem sobie podłączyć, nie wiem... Telefon z muzyką włączyć, żeby odwracał uwagę od tych złych rzeczy. Dobra, zapalę i zaryzykuję. Najwyżej zginę, przynajmniej nie będę daleko wczytywał. Okej. Szczerze, ja wolałbym właśnie te, te ciemne punkty zostawić jednak. Niech, niech się pali tak, jak się pali. Cholercie, nie wiem, czy zapalać światło, czy nie. Wiem, że ci pęknie, bo jesteś w ciemności. Chodzi o to, ludziska, że jakby tu coś było, to żeby potem mieć gdzie się skryć. Dobra, zapalmy to. Najwyżej zginę. Wiem. To jest to do otwarcia, czy tego przeniesienia? Przeniesienia, okej.
Okej, mamy trzy drogi, w które się możemy udać. Tam, na wprost i tam. Cholercia wie, gdzie to iść. Gdzie to zostanę, tak? Nie chcę, żeby coś nagle na mnie wypadło. Czekajcie, zobaczmy tylko, co tu jest ogólnie. Wiecie co, może tutaj wejdźmy pierw? Okej, tam jest możliwość zapalenia. Postanowiłem w pierwszej kolejności rozglądać się za miejscami, gdzie się można ukryć. Pamiętacie, jaką głupotę chciałem ostatnim razem zrobić? Dobra, są dwa krzesiwa. Eee, co to jest? Wiertło? Okej. Dobra, się naprawdę boję. Bo zasada jest... Aha, tu nawet nie ma pochodni. Że za każdym razem jak coś się weźmie, to wyskakują potwory, ale zrobimy to na szybko. Okej, trzeba było pójść.
Dobra, zamknijmy. Czy to jest dobry pomysł? Nie wiem, środek czy na prawo? Wiecie co, zejdźmy na prawo. Tutaj coś jest w ogóle? Bo automatyczne zapisy są tylko jak się wchodzi do lokacji, więc szkoda by było, że on zginął. Będziemy się skradać. Ja wolę się skradać. Wiem, że to jest psychodeliczne przeżycie, no ale co ja ci poradzę? Mam nadzieję, że to wino, a nie krew. Tam są drugie drzwi. Tu jest świeca do zapalenia. Są cztery pary... Znaczy są cztery pary, są cztery drzwi. I teraz w które wejść? Bo nie pamiętam, jak tamten potwór wtedy, co pamiętacie, co mi tak nagle wyskoczył, jak szliśmy do rafinerii? Jak dźwięk wydawał. O! Nie stójcie. O!
Już bardziej mi się chciało wtedy otwierać tego, używać tych krzesiw. Okej. Myślałem, że tam się jakiś cień poruszył. Sorki. Wiecie co, te drzwi naprzeciwko może sobie zostawimy na koniec. Nie wiem, co mi podpowiada, ale lepiej może najpierw te boczne przejść. Nie, w tej chwili, proszę cię. A, podwójną tego dawkę damy. Otwórzmy i usłyszmy odgłosy. Chyba w porządku. Ta sama taktyka. Co to? Cegły, cegły. Tutaj jest coś do zapalenia, ale nie będziemy palić tego. Okej. Jest krzesiwo. Czyli chyba niepotrzebnie oszczędzałem, bo dużo krzesiwa mamy. Więc ludzie, pamiętajcie, nie oszczędzajcie krzesiwa. Znaczy wiecie, teraz tak mówię, ale zobaczymy pod koniec gry, jak to wyjdzie. Jest gdzie się ukryć. Mogę to podnieść? Dobra, najwyżej będę biegł w tamtą stronę. Okej. Jakiś płyn dla Aleksandra wybuchowy został stworzony. Ale jakoś tego w zadaniach nie mamy, okej. Nie no, chyba by było już słychać jakby co.
Najwyżej będę te, będzie tego. Biegiem! Uciekać! Może to by nie było tak źle, gdyby ta muzyka nagle tak dynamicznie, dynamicznie, no tak się nie podgłaśniała, tak? Jak ktoś idzie? Pomalutku. O matulu. A ja się tu nawet nie mam gdzie schować. Zastanawiam się, gdzie zrobić lepszą kryjówkę, jakby co. Dobra, może stracić w ogóle poczytalność. Jestem jeszcze poczytalny, więc jakoś dam sobie radę. Tylko chodzi o to, że mnie przestraszyłeś, że mówiąc, że ktoś nadchodzi, jak ja nic nie widziałem i nie słyszałem. Tu cały czas ktoś chodzi. Tutaj zapalimy światło. Ryzyk fizyk. Najwyżej kolejna akcja będzie na szybko. Aha, czyli to mogę połączyć. Dobrze, zobaczmy, co z tego wyjdzie. Tak i tak. Aha, czyli to jest świder. I potrzebuję jeszcze jednej części, okej. Ciekawe, czy mnie by tu było widać, jakby co. A to, najgorsze chyba by było, jakby ktoś mi teraz przez tą szparę zaglądał. A kuku, widzę cię i cię zaraz zjem.
Jeszcze te trzeszczenie tych robaczków to już mnie w ogóle dobija. Aha, czyli tego będę musiał do czegoś użyć. Główny. Tam jest jakieś światło, okej. No nie pamiętam, czy w Amnezji był jakiś szybki zapis. Uspokoiłeś się? Wiem, mnie też to przeraża. Na razie musimy to przetrwać. Tutaj byłem, okej. I tu jest światło. Okej, słyszałem puknięcie. Eee, chciałem wstać. Czyli gotujmy sobie linię obrony. Bo mnie to ktoś czy coś tam idzie w ogóle przestraszyło i ja nie wiedziałem, co robić. Aha, dobra, widzę. Coś tu jeszcze jest? Chyba nie ma. To jest ostatnia część, ja niczego nie chcę usłyszeć. Nie, nic nie słychać, okej. Co to miało być? Jakby ktoś za drzwi łapał.
Nie wiem, czy jeszcze nie zrobić tak, że nie wyjść na drugi hol i tutaj wrócić, żeby się zapisało. A poczekajcie. Schowam się tu jeszcze na chwilkę. I spróbuję połączyć, bo to też może coś sprawić, że coś uruchomię. A może nie łączyć? Dobra, połączmy. Lekki ból głowy. I świdr dostaliśmy, okej. Raczej... Raczej niczego nie słyszę, więc możemy iść. Najwyżej będziemy, jakbym zginął teraz, to przynajmniej będziemy wiedzieć, co robić. Okej. Się udało. Dobrze, a do czego mi ten świder? Czekajcie chwilkę. Jest tu coś? Dobrze, teraz potrzebuję coś, żeby napełnić to. Dobra, to się leje, ale... A niczego do napełnienia nie znalazłem. Tutaj niczego nie ma. Ty, robaki jakieś po mnie łażą. O matko, to one tak hałasują, a ja zawału dostaję. Tam na górę nikogo nie przysłało. Tutaj może coś? Wiecie co, mam nadzieję, że jak to e, rozciąłem, znaczy rozciąłem, wierciłem ten otwór i to się sączy. O, widzicie, dobrze wróciłem. No, łapiesz to? Łapiesz. To jak teraz te, czegoś nie znajdę, a znajdę tam w dalszej części magazynu, to będę mógł to spokojnie nadal nalać.
Wiem, że potrzebuję naczynia, skąd ja ci naczynie teraz wytrzasnę? No chyba, że tu jest. Przynajmniej sobie zrobiliśmy tego. Czekajcie. O, ustawię sobie tutaj, bo jak nie znajdziemy, to przynajmniej będziemy mieli miejsce do schronienia się przed potworami, których mam nadzieję nie spotkać. Ale wiecie, jak to bywa. Coś wywierciliśmy, nic się nie stało. Połączyliśmy świder, nic się nie stało, jest dobrze. Ale zawsze się coś dzieje, zawsze. O, kolejny. Pomocniczy. Eee... Się zastanawiam, czy się będzie to lać i lać. Dobrze, chodźmy po jakiś pojemnik na to. Może faktycznie zrobić wyjść i wejść? No nie pamiętam, czy jest tutaj szybki zapis i szybki odczyt.
Please, let me go. I won't tell anyone, I swear. I just want to go home. No! Get away from me! Leave me alone!
Okej. Ktoś tu został chyba przyprowadzony. A jak został przyprowadzony i tamto są, i tamci są naszymi wrogami... No, coś tu chyba jest. I obstawiam, że to są ludzie. To ja nie chcę tam iść. Krzesiwo. Słyszeliście to? Wiecie co, zaryzykujmy i chodźmy tam najwyżej. Jak zginę, to się na tym zakończy po prostu nagrywanie. A resztę, wiecie, chyba zrobię tego. Hmm. No, poza nagrywaniem. I czemu wydaje mi się, że słyszę potwora?
Coś, ktoś tutaj jest na pewno. Tu są jakieś drzwi. Tam jest coś na dole. Okej. Zadania. Aha, to czyli to było nam do rozkręcenia tamtego. I pewnie to będzie ta mieszanka wybuchowa. Tylko ja szczerze nie wiem, czy ja tam chcę iść. Dobra. Czekajcie chwilkę. Części maszynowe, czyli musimy iść, bo tam będą części do tego. No, jak to się nazywa? Raczej obstawiam, że będą części do maszynowni potrzebne.